Witajcie kochani, a ja przyszłam do takiego pokoju na samym dole naszego domu, gdzie nie dość, że tutaj jest i tak chłodnie, to jeszcze mamy klimę, bo na zewnątrz, u nas na zewnątrz nie da się wytrzymać. Drugi lipiec, a na zewnątrz parówa. W ogóle słuchajcie, szkoły odwołują dla dzieci, bo tu dzieci sąsiadów przychodzą wcześniej ze względu na upały. Mają tylko lekcje do dwunastej. Przychodzą y, dzieci sąsiadów wcześniej. Y, na zakończenie roku mają być jakieś koncerty, y, takie wiecie, jak na przykład są szkoły muzyczne, czy jakiekolwiek inne szkoły, gdzie dzieci akrobatykę ćwiczą i one, wiecie, rodzice są zapraszani, babcie, rodzeństwo. I dzieci pokazują, czego się nauczyły przez ostatnie pół roku, bo to raz na pół roku. Czyli zimą są takie koncerty w szkołach i na koniec roku. Ale ze względu na upały w Niemczech, w całych Niemczech są ogromne, ogromne upały. U nas dzisiaj jest yy, w słońcu, to ja myślę, że czterdzieści stopni. Po prostu nie da się wytrzymać. Ja byłam na basenie, no ale wiecie, na tym basenie też trzeba głowę wystawić i wyjść w końcu z tego basenu. Jest taki upał. Słuchajcie, tak grzeje. Ja nie wiem, czy nawet nie pięćdziesiąt stopni jest w słońcu. Mówią oficjalnie o trzydziestu pięciu stopniach, ale w słońcu po prostu nie da się wytrzymać. Wczoraj też było trzydzieści pięć, ale było inaczej trochę. Wiecie, dzisiaj to już w ogóle jest masakra. Ja siedzę, słuchajcie, wachluję się, pomimo że tutaj mam dosyć chłodno, no ale <laughs> sobie przy-, przypomnę, na ile stopni jest na dole, na, na zewnątrz. O, no i sobie tak słucham, słuchajcie, e, w-, w-, interesują mnie te właśnie takie różne newsy, że ludzie, Polacy mówią o tym, nie tylko, nie głównie Polacy mówią o tym, że rzekomo Niemcy im uchodźców przywożą nielegalnie. I to taką audycję właśnie,
Zasadzie niewiele, bo tutaj są tylko dwie osoby z ruchu obrony granicy, które no, uważają, że pilnują tej granicy, ale ja tak naprawdę nie powiem Państwu na ten temat tak wiele, jak mieszkaniec, który mieszka tutaj tuż za, za zachodnią granicą, który przed chwilą nas zaczepił i zgodził się z nami porozmawiać.
y, kobieta jest, e, w Zgorzelcu, na tym przejściu granicznym, w którym ja też często jestem. Chociaż ja często jestem gdzie świe-, Świebo, nie Świeb-, tam Świebodzin jest Świecko. Ja częściej przekraczam granicę w Świecku, ale Zgorzelec też mi się trafia.
Pozwolę sobie do niego przejść. Dzień dobry panu. Dzień dobry. Co pan myśli o tych kontrolach obywatelskich na granicy?
I teraz wam pokażę tutaj,
Dla mnie to jest chory pomysł. Chory pomysł, bo dlatego, że tak naprawdę oni pokazują, znaczy mówią nam, że coś tutaj się dzieje, że tu ludzie przechodzą.
co myślą mieszkańcy, którzy tam mieszkają w Zgorzelcu.
No przechodzą ci, co mają prawo przejść, no bo żaden normalny człowiek nie idzie poprzez granicę niemiecką, gdzie kontrola jest, bo oni wychwytują.
O tak wam pokażę. Tutaj jest, e, rozmowa z mieszkańcem.
Twierdzą, że policja niemiecka przywozi. To też jest oczywiście dla mnie, bo wiem, jest głupotą. Poka- tylko najgorsze, co robią, to jeszcze pokazują, gdzie wolno przejść, gdzie niby tam przechodzili i pokazują te miejsca. Policja, z tego co już wiem, niemiecka wpr- znaczy próbuje im e, złożyć e, zażalenie na to, że pokazują miejsca, gdzie tak naprawdę, najmniej dla przemytników czy dla kogokolwiek, będzie możliwość przejścia. A tutaj na co dzień nic się nie dzieje. My chodzimy codziennie i w nocy, i w dzień, rano. To nikt się nikogo nie, nie tego. Szybciej, moim zdaniem, zwykły jakiś pijak zaczepi niż jakiś uchodźca. Uchodź- Uchodźca ma za zadanie dotrzeć i po prostu udać, żeby żyć jakoś tutaj.
<laughs> Widzicie?
I to tylko tyle.
Właśnie o to chcę zapytać, czy to zagrożenie migrantami faktycznie tutaj państwo czują zgodnie z tym, co, co mówią państwo z Ruchu Obrony Granic, że tych migrantów jest tutaj mnóstwo, że boicie się wychodzić na ulicę.
Widzicie?
Czy to tak wygląda?
I posłuchajcie, czy tych migrantów, czy to jest prawda?
No właśnie, że nie. No mówią, że niby tam dziesięć tysięcy rocznie. Wie pani, ja już tu żyję naprawdę kilka lat dobrych i ja uchodźcę, żeby takiego gdzieś szemranego nie widziałem. Ja widzę w sklepie chodzą, nazwijmy to, po, jak to słownie mówią, ciemni, ale oni mają zgody na to.
Nie ma szumranych uchodźców.
Oni przekraczają normalnie granice, idą na zakupy i wracają. Po drugiej stronie też są uchodźcy, którzy Niemcy, nazwijmy to, zaprosili, ale oni żyją normalnie. Tam nikt nikogo nie bije. Zdarzają się, ale to i w polskim społeczeństwie, i w niemieckim, i w ogóle i każdy, to jest ludzie. Ludzie są nieobliczalni. Teraz wiadomo, przykład był tego, tego faceta, który zabił tą żonę, żonę, przepraszam, córkę w Jeleniej Górze. Tak jak tutaj zwróciłem uwagę, że Polak przetrzymał Ukrainkę. Tego się nie mówi, ale odwrotnie jakby było, że to Ukrainiec przetrzymał Polkę, na pewno by było nagłośnione.
Różne rzeczy się zdarzają. Ale nie zganiajcie wszystko na uchodźców i na to, że Niemcy
I to jest właśnie dziwne, że nie mówimy o codzienności takiej zwykłej.
Chcę pana jeszcze zapytać o te kontrole, które mają być przywrócone na granicy.
uchodźców wam yy, bezprawnie sprowadzają.
Czy panu i, i, i państwu tutaj żyjącym utrudni to życie, czy, czy nie?
No utrudni? To jest mało powiedziane. Najprawdopodobniej część ludzi straci pracę, bo pracodawca niemiecki, on toleruje korki, ale u niego. Tutaj zaczną być korki. Teraz było tak, że jak był ten święta, to Zgorzelec, Słubice pokazywali, że tak zakorkowane i to, to teraz to będzie już codzienność, już będzie normalność.
No to nawet nie wiedziałam.
I teraz człowiek, który jedzie na szóstą rano, wyjeżdża, mówię tam piąta trzydzieści tam dobra.
I jak ja do Polski przyjadę, jak będą koreczki?
A teraz będzie musiał minimum godzinę brać więcej, żeby jechać. Na, w pandemii odwrotnie było, w tą stronę, czyli Niemcy mieli poblokowane, wszystko to było tak zorganizowane, że to Polacy, no mówię, to jest dla mnie dziwne to wszystko, że, że ja się obawiam.
Dla mnie też popieram, popieram.
Od poniedziałku myślę, że będę zostawiał samochód po tamtej stronie, a piechotką sobie będę szedł. Nie, niestety wózeczek i zakupy sobie robił na przykład, a wracał sobie tak. I tak Niemcy, oni dlatego się buntują, bo wiedzą, do czego to będzie dążyć, nie? I właśnie walczymy o to, żeby nie było zakorkowane, bo burmistrz złożył protest przeciwko Niemcom. Niemcy chyba z tego, co pamiętam, do października mogą tylko mieć tę kontrolę, bo już dwa lata mija, bo takie prawo jest, ale za to Polacy z drugiej strony. Ale wymusili, no nie będę mówił, że to Prawa ręka PiSu, ale dobra, to jest tylko, <laughs> to jest tylko, znaczy wszyscy wiedzą, ale nikt nic nie mówi, nie?
Polacy zrobili kontrolę. Czyli słuchajcie, czyli jak ja z Polski będę jechała, to będę, to będę jechała pociągiem.
To są panowie emeryci, którzy nie wiadomo skąd się wzięli, jakim prawem w ogóle zatrzymują, bo to jest najgorsze. Ja się zastanawiałem, dlaczego on podchodzi do kogokolwiek i się pyta, skąd pochodzi. Nie ma takich praw w ogóle. On może tylko przejść obok tego człowieka i ewentualnie zadzwonić, bo minął mnie ciemny człowiek i tylko tyle. A już mówię o tym namiocie, no to, to już w ogóle to już jest bezprawie tutaj, no ale wszyscy wiemy, ale nic nie robimy.
A w tym namiocie to jakieś dwie osoby siedzą i rzekomo pra- pilnują granicy.
No nasz premier, nie będę go chwalił, bo mnie to tam nie ma znaczenia, ale powin, dobrze zrobił to, bo ukróci im właśnie tą, a ten ich cały szef to już w ogóle, to już zresztą wiecie wszystko, nie? No co będziemy <laughs> tłumaczyć.
Jak pan ma na imię?
Tomasz.
Dziękuję panie Tomaszu bardzo za rozmowę.
Dziękuję ślicznie.
Dziękuję bardzo.
Miłego dnia.
No widzicie, jak pan Tomasz się fajnie wypowiada.
E, proszę państwa, to jest ważny głos, dlatego że to jest głos człowieka, który mieszka tutaj na co dzień, który widzi, jak wyglądają te realia, który ym, może też realnie ocenić, czy czuje to zagrożenie ze strony imigrantów.
Moja woda. Zimna woda.
My mamy najnowsze dane ze Straży Granicznej i te dane mówią o tym, że ym, tych prób przekroczenia granicy w sposób ym, nielegalny nie jest więcej, a w sposób legalny również nie jest więcej niż w ubiegłych latach. To nie jest tak, że nagle jakaś wielka fala uchodźców tutaj próbuje przedostać się na naszą stronę. Przede wszystkim mylone są też dwa pojęcia. Pojęcie nielegalnego przekroczenia granicy i pojęcie readmisji. Readmisja to jest umowa między Polską a Niemcami, gdzie ci cudzoziemcy, których pierwszy ślad był tutaj w Polsce, tutaj się rejestrowali, składali wniosek o azyl, próbują przekroczyć granicę niemiecką.
Pojęcie readmisji.
Wtedy Niemcy mają prawo rzeczywiście taką osobę cofnąć do nas z powrotem, ale nielegalne przekroczenie granicy, a właśnie działanie na podstawie tej umowy o readmisji to są dwie różne rzeczy. Mamy wrażenie, że bardzo wiele jest w tym histerii, bardzo niewiele jest w tym faktów. Byliśmy wczoraj na w sumie pięciu przejściach granicznych tutaj okolicznych. Nic się nie dzieje, zarówno jeśli chodzi o um, próby przedostawania się migrantów, tak jak to mówią prawicowe środowiska, ale też nic się nie dzieje, jeśli chodzi o te patrole. Na żadnym z tych przejściu granic, gdzie byliśmy wczoraj, co mamy udokumentowane, nie widzieliśmy tych patroli z ruchu obrony Granic. Natomiast tutaj wczoraj wieczorem siedział tylko starszy pan i dwie panie na krzesełkach pod namiotem.
<laughs> No.
No w tej chwili rano, tak jak państwo widzą, jesteśmy, jest dwóch panów, którzy mówią, że pilnują granicy, przez lornetkę patrzą, czy migranci nie idą tutaj w ich stronę, a tak naprawdę fakty są takie, że po prostu
Także, kochani, mam nadzieję, poczekajcie, bo ja tutaj... Mam nadzieję, że moi widzowie w końcu nie będą mylili tych pojęć i, i w końcu nie będą powielali takich głupot, że Niemcy przywożą, przewożą nielegalnych emigrantów do Polski, bo to jest, jak słyszeliście na załączonym obrazku, gdzie wypowiadają się mieszkańcy tych terenów przygranicznych, a wiecie, ich to jeszcze bardziej wkurza, bo oni mieszkają w Polsce, a pracują w Niemczech i muszą codziennie rano dojeżdżać do pracy. I jak będą teraz od strony Polski kontrole, z tego co mówił ten mieszkaniec, bo rzekomo Niemcy mają do piętnastego chyba lipca skończyć z kontrolami. Zresztą ja przyjeżdżałam, jak byłam w Świnoujściu, to przyjeżdżałam przez to przejście tam w Świnoujściu, to nie było żadnych kontroli. No tak, ale to jest takie, wiecie, takie, że tak powiem, przejście dla mieszkańców, bo to jest wyspa w końcu. Natomiast jak tutaj będę się przemieszczała właśnie Zgorzelec czy Świecko, ja najczęściej jadę na Poznań, więc Świecko czy Słubice, no tutaj akurat Zgorzelec yy, był na tapecie, ale powiem Wam, że naprawdę yy, wcale się nie dziwię mieszkańcom tych terenów przygranicznych, że są totalnie wściekli, bo jak Polacy wprowadzą te swoje kontrole, no to zanim oni skontrolują auta, to przecież to będzie trwało. Sami wiecie, ile tych y, ciężarówek jeździ. No masakra będzie dla osób, które pracują w Niemczech, no to to wiecie, to ja nie wiem, to naprawdę <laughs> będą musieli zostawiać auta po stronie niemieckiej, z tym, że musicie wiedzieć, że tam przy, tej, przy granicy to najczęściej są parkingi może, no przynajmniej w Świnoujściu są parkingi, ale płatne. Nie wiem, jak jest od tej strony Zgorzelca, ale podejrzewam, że tak, więc musi taki, taka osoba, jak będzie chciała zostawić auto po stronie niemieckiej, to będzie musiała parking opłacić i wiecie, i przejść po prostu na piechotę do domu. Podejrzewam, że też nie ma za blisko, bo wiecie, bo te granice nie są blisko takich mm, osiedli mieszkalnych położone, tylko z jakiejś tam odległości, więc nie wiem, ktoś będzie po nią musiał przyjechać, czy ona sobie rower weźmie, czy będzie musiała taksówkę zamówić, ja nie mam pojęcia, no ale to wiecie, to już jest ogromne utrudnienie. I ja zawsze